Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, bardzo ciekawy zwrot na rynku się zapowiada, właściwie się dokonał. Wszystko za sprawą Donalda Trumpa i jego szalonej polityki celnej. Niedawno mówiłem Wam o tym, że firma Titan, czyli właściciel marki jubilerskiej Tankish, która planuje otworzyć kilkanaście jubilerskich sklepów w ciągu najbliższych półtora roku właśnie w Stanach Zjednoczonych, po to, żeby przenieść swoją ekspansję na tamten rynek, że ona całkowicie nie zgadza się z, z, z tym, żeby sprzedawać w tych sklepach, w sklepach marki Tankish biżuterię z diamentami syntetycznymi. No i tak było do niedawna, a ponieważ w zeszłym tygodniu, może troszkę więcej niż w zeszłym tygodniu, w każdym razie nie tak dawno Donald Trump zaserwował nowe taryfy Indiom, nowe taryfy celne pięćdziesięcioprocentowe za handel z Rosją, pomimo że na Rosję nałożono embargo. No i okazało się, że przewożenie diamentów szlifowanych z Indii i biżuterii z Indii do Stanów Zjednoczonych jest kompletnie nieopłacalne. Ponieważ Stany Zjednoczone nie są producentem naturalnych diamentów i tych diamentów tam nie bardzo można, nie, nie bardzo jest skąd je tanio kupić w Stanach, dlatego że producenci miejscowi szlifierze zajmują się raczej szlifowaniem specyficznych kamieni i no, szlifiernie w Nowym Jorku słyną z tego, że szlifują kamienie bardzo duże, więc to ewidentnie nie jest, nie są takie kamienie, jakie Tankish chciałby sprzedawać swoim klientom. W związku z tym Tytan oznajmił, że na razie wstrzymuje rozwój sieci, czyli zapewne albo wydłuży się okres, w którym będą chcieli te kilkanaście sklepów otworzyć, albo po prostu będą robić to szybciej. W każdym razie na kilka miesięcy zawieszają swój rozwój w Stanach Zjednoczonych, zawieszają w ogóle wszelkie działania, jakie na tamtym rynku prowadzą, zawieszają te sklepy tak jakby po prostu one będą tam swoją siłą rozpędu funkcjonować. Tankish może sobie na to pozwolić, dlatego że to jest zaledwie dwa procent ich obrotów, więc oni są w stanie te sklepy po prostu utrzymywać, żeby tylko trwały. No i rozważają bardzo poważnie wprowadzenie na rynek właśnie diamentów syntetycznych. Jeżeli ta sprawa związana z cłami na towary z Indii nie zostanie zmieniona, złagodzona w taki sposób, że będzie można tanio sprowadzać diamenty z Indii, no to rynek amerykański zostanie zapewne zalany diamentami syntetycznymi, które są produkowane na miejscu w Stanach Zjednoczonych. W związku z tym to jest materiał po pierwsze tani, dlatego że on generalnie jest tani co do zasady, a jako materiał syntetyczny, a poza tym jeszcze jest produkowany na miejscu, więc nie będzie okładany dodatkowymi cłami, które będą zwiększać cenę. Zobaczymy, do czego to doprowadzi. Póki co Titan mówi o kilku miesiącach, przy czym kilka to nie wiem, czy to jest dwa, czy to jest pięć. Zobaczymy. Będziemy obserwować i będę informował oczywiście na bieżąco o, o tym, co dzieje się w branży. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Do usłyszenia.